Dzień dobry. Za nami kolejny miesiąc, czyli grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a to oznacza, że za nami też już kolejny rok, czyli dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zanim podsumujemy sobie ten rok, to jeszcze wskakuje ostatnia dwunasta miesięcznica z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli podsumowanie grudnia, a ten grudzień był ciekawy. Zapraszam. Zanim jednak do samego grudnia przejdziemy, muszę nadrobić trochę listopad, bo trzy rzeczy ominąłem w listopadowej miesięcznicy, a to są trzy ciekawe rzeczy i nie chciałbym, żeby w ogóle one gdzieś tam umknęły. E, dlatego zaczynamy od Ulvera. Ulver wydał swój kolejny album Liminal Animals. Kompletnie mi to gdzieś umknęło, nie wiem dlaczego, szczególnie, że ja przecież lubię tego Ulvera w elektronicznej wersji. No i to jest już taki kolejny ich po Assassination i po Flowers of Evil album, na którym Ulver gra te swoje trochę takie depeche modowe piosenki, ale nie tylko. Ten krążek jest spokojniejszy od dwóch poprzednich, mniej taneczny na pewno, ale nadal bardzo ciekawy, z jednym czy też z dwoma takimi naprawdę dobrymi hiciorami. Mnie to się podoba, ja bardzo lubię te ich płyty nowsze, także jeśli ktoś, ktoś też lubi, to polecam jak najbardziej oczywiście. Natomiast tu problem jest taki, że na razie to jest tylko dostępne w wersji digital. Z tego co wiem, tam chyba bodajże C D i winyl mają być w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kolejną rzeczą, która mi umknęła i to już jest kompletnie dla mnie niepojęte, ale mi umknęła, no to nowy album, czwarty już pełniak, Sudentaival fińskiego. Ktoś tam gdzieś podobno zwracał mi uwagę w komentarzach, ale ja, że wyszedł właśnie Sudentaival, ale ja przegapiłem, no i też na niego nigdzie nie trafiłem. No ale dobra, nadrobiłem to, on w listopadzie się ukazał. Sudentaival, Rain of Ruin, The Return of Our Glory i to jest czwarty pełniak. Krótko mówiąc, idzie drogą poprzedniego, który był przecież w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, więc dosyć szybko kolejny album, Intolerant Phenomena.
Idzie jego drogą, ale jest dużo bardziej e, prymitywny, dużo bardziej prosty, dużo mniej chwytliwy. No słucha się go gorzej na pewno, to jest fakt, aczkolwiek ja lubię Sudentaival, więc też go słucham. Trzecią rzeczą, która mi umknęła z listopada, a o której dowiedziałem się dzięki temu, że to przyszło do mnie już na płycie, no to jest kompilacja, kompilacja projektu Muirthemne, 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 no chyba tak. No. Będzie recenzja zresztą tej kompilacji na kanale. Ta kompilacja została wydana przez Total War, przez Okaleczenie i przez Eastside. No i to są, to jest zbiór rzeczy, które do tej pory dostępne były tylko na kasetach, a teraz są na C D. Tam jest demówka, jakaś epka, coś ze splitu. Bardzo fajna kompilacja. Ja z tym Muirthemne to miałem problem, bo jakoś mi to nie spasiło przy pełniaku, który wydał Wolfspell Records, ale tutaj posłuchałem tej kompilacji i kurczę blade, no podoba mi się to nawet całkiem mocno. Oczywiście tu też jest smutna historia, no bo twórca Muirthemne Baal, on już nie żyje i, i ta kompilacja też tak troszkę wyszła w tym momencie jako jakiś dla niego hołd. No ale w każdym razie warto, polecam do dostania bez większego problemu. No i teraz przechodzimy do grudnia, moi drodzy, i ten grudzień wygląda tak. Zaczniemy go w Finlandii od Satanic Warmaster. Satanic Warmaster wyskoczył z nowym albumem Exultation of Evil. No i tam oczywiście jest ta reklama cała, że to jest, wiecie, powrót do tego okresu e, surowego, powrót do tej piwnicy Satanic Warmaster. No coś w tym jest, nie do końca. Ja na przykład osobiście lepiej mi się słucha Amon Gandr, który jest dużo gładszy. Ten album jest dobry, aczkolwiek okej, on jest oczywiście dużo bardziej surowy od tych ostatnich dokonań, ale też wcale nie jest jakiś nie wiadomo jak surowy i przy takim Opferblut to w ogóle nie jest surowy, a też nie jest jakiś taki porywający za bardzo. Nie wiem, może za mało razy go jeszcze przesłuchałem, nie mam go na nośniku fizycznym jeszcze, dopiero jest zamówiony i czekam. Wtedy będę mógł też powiedzieć coś więcej i pewnie będzie recenzja. Jak jeszcze jesteśmy w Finlandii, no to teraz ta Finlandia taka trochę łamana przez Niemcy, bo Order of Nosferat, ten duet fińsko-niemiecki, wydał kolejną płytę w Purity Through Fire, tym razem zatytułowaną Towards the Nightrealm of Orlok. No i oczywiście znowu są te wampiry, to wszystko. Bardzo często panowie ostatnio wydają. No i ja posłuchałem tego albumu i powiem krótko, on jest dobry oczywiście, on trzyma poziom, tu nadal wszystko jest tak jak należy, ale umówmy się, że troszkę to wszystko zaczyna już być na jedno kopyto za bardzo dla mnie, troszkę to jakby zaczyna zjadać swój ogon. I jak taka częstotliwość się utrzyma wydawania, to ja nie wiem, czy będę jakoś często wracał do kolejnych pozycji. Do tej już raczej nie. Dla mnie cały czas najlepszy jest Netsuratul, czyli debiut.
Jesteśmy w Niemczech, no to jeszcze wyskoczył Absurd na koniec roku z albumem nowym Der Kaiser in dem Berge. To jest Absurd ten, w którym jest Anhold i Jelal z Grand Belial Ski, bo jak wiadomo był sobie jeden Absurd, potem był wielki rozłam i był Absurd J F N-a i Absurd Anholda. No i mamy tego właśnie, ten Absurd właśnie Anholda i w którym też jest Jelal, wydaje ten nowy krążek i jest to absurdowe granie w tym ich stylu, e, z lekkimi, może bym tam powiedział, jak też, też od pewnego czasu jak tworzy tam Jelal, no to z tymi naleciałościami z G B K też pewne tam są. W każdym razie fajny album, ale też ja też nigdy zresztą jakimś szalejkowcem Absurd nie byłem i pewnie już nie będę. E, Niemcy, no to jeszcze Mavorim. Mavorim, który wydaje swój już piąty album, też w Purity Through Fire. Mavorim to jeden z tych zespołów, które właśnie poznałem dzięki zainteresowaniu Purity Through Fire. E, lubię ten zespół i ten album jest jednym z lepszych. In Omnia Paratus. E, typowy styl dla, dla e, Mavorim, e, żadnych nowości, natomiast fajne, naprawdę dobrze się tego słucha, jest w tym trochę dobrego, porywającego black metalu. Także Mavorim polecam i w ogóle całościowo polecam Mavorim. Ten zespół, mam wrażenie, on ma już naprawdę bogaty dorobek, ale u nas jest ciągle gdzieś tam mało znany i troszkę mnie to dziwi. Do Szwecji i tam Gnipahålan, Gnipahålan, który wydaje swój trzeci pełniak, Folkstorm. No tutaj wiadomo, Gnipahålan, no to jest Svartadautus, a jak jest Svartadautus, no to leśny black metal po prostu. I to samo, znaczy nie, niczego nowego tutaj nie dostajemy. Fajnie się tego słucha, jak w większości rzeczy od Svartadautusa. Choć czasami mam wrażenie, że to niektóre płyty to można by wrzucić pod istniejące już szyldy, nie, po, nie tworzyć nowych, a on tego ciągle tworzy, tworzy i tworzy. No ale dobra, jest. Też Purity Through Fire wydaje, też dobra rzecz. Z, ze Szwecji do Norwegii i tutaj mamy Khaos Aura. Khaos Aura, która wydaje, a w zasadzie który wydaje, bo to jest jednoosobowy projekt norweski, wydaje swojego drugiego pełniaka, Embracing Desolation and Hate. I co jest najlepsze, to jest drugi pełniak, a to jest zespół, który wydawniczo zaistniał w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i on w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wydał demo i dwa pełniaki. No ten grudniowy to jest ten ostatni jak na razie. To jest bardzo surowe, bardzo surowe, dosyć gęste granie. Trochę momentami mi się kojarzy z Unholy Craft. Bardzo piwniczne, brudne, takie chropowate. Fajna rzecz, intensywna w każdym razie. Z Norwegii do Polski tutaj mamy Nekrodeath Funeral. No i ten Nekrodeath Funeral to jest w ogóle debiut. Mamy tutaj dwóch ludzi z Demonic Slaughter, mamy tutaj Xaos Obliviona i Perversora, Cemetery Rituals i ten debiut od razu jest pełnowymiarowy, wydaje to Fallen Temple. No i okładka już trochę sugeruje, że jest to rzecz raczej prosta. I jest to rzecz prosta, dosyć obskurna, jest to rzecz, e, rzeczywiście tytuł dobrze też tutaj pasuje, Cemetery Rituals. Tutaj, e, no, to nie jest black metal typu chodźmy wszyscy, e, spalmy coś, tylko to jest raczej właśnie taki black metal, że wszedłeś na cmentarz i to nie był dobry pomysł. Także też polecam, będzie recenzja na kanale, jak dotrze do mnie płytka. No i kończymy tę miesięcznicę w Portugalii i tutaj mamy taki fajny projekt, który poznałem dzięki Tomkowi Borowskiemu, za co Ci dziękuję, Tomaszu. E, Caixão, chyba tak się to czyta, ale ja nie mam bladego pojęcia. Caixão się pisze, chyba Caixão. Nie sprawdziłem, bo oczywiście zapomniałem to zrobić przed nagraniem. Kichać. Herakles łamane przez Melqart. No i to jest projekt jednoosobowy osadzony bardzo mocno w starych latach, jeszcze osiemdziesiątych, wczesnych dziewięćdziesiątych. Tu jest trochę starej Grecji, trochę starej Szwajcarii. To jest takie bardzo wszystko okultystyczno-mroczne. Bardzo fajna rzecz i to jest drugi pełniak już. Niestety rzeczy Caixão w większości są dostępne na kasetach albo na winylach. Z C D-kami jest problem i to mnie bardzo, bardzo martwi. Ale fajna rzecz i polecam sobie sprawdzić, naprawdę, e, no. No i to chyba tyle, to tyle jeśli idzie o grudzień i to jeszcze do, appendix do, do listopada. Bardzo, bardzo te wszystkie rzeczy polecam. E, no i co? Do następnego, no bo widzimy się w podsumowaniu.